Co to jest? Nie da się jej podłączyć do komputera i przenosi dżumę. Odpowiedź: sowiecka mysz komputerowa. Witajcie, moje kochane ogóreczki. Muszę wam się do czegoś przyznać. No jestem ciamajdą. Potworną ciamajdą. I boleśnie się o tym przekonałem kilka dni temu podczas kopania piłeczki w parku. Rozmawiałem sobie wtedy z koleżką, którego zresztą znacie tutaj z kanału. I tak sobie gramy, gadamy i on w pewnym momencie zapytał, czemu ja właściwie nie wrzucam tych filmików gamingowych na Lorda, tylko na jakiś inny kanał. Bo jak niektórzy z was wiedzą, otworzyłem nowy kanał gamingowy. Gdy on to powiedział, no aż usiadłem z wrażenia. Przecież to by rozwiązało wszystkie moje problemy z regularnością, no i wiadomo, wyświetlenia skoczyłyby w górę. Także moje kochane ogóreczki, nadchodzi renesans na kanale Ogórkowego Lorda. Niebawem zaczną się tu pojawiać filmiki z tego drugiego kanału. Będę wrzucał gameplaye dzień po dniu, potem będę kręcił kolejne gameplaye i będę cisnął, cisnął, cisnął gierki internetowe. A dzisiejsza obecność myszki komputerowej niechaj będzie symbolem rewolucji na tym kanale. A do wszystkich, którzy są tutaj tylko dla ogórków, mam dobrą wiadomość. Nie trwóżcie się! Nie zamierzam zaniechać ani gotowania, ani krojenia ogóreczków. A to krojenie myszką, oprócz bycia symbolem rewolucji gamingowej, jest także prośbą od widza.